Tym dźwiękiem zainicjowano czterodniowe wydarzenie pod kryptonimem Forces Cooperation, które rozpoczęło się jedenastego marca na Wydziale Nauk Politycznych i Dziennikarstwa.
Rozbijając na czynniki pierwsze kryptonim rozpoczętych działań. Forces Cooperation, czyli współpraca sił, gdzie słowa te występują razem, nie oddzielnie, możemy dojść do wniosku, że siła jest niczym bez współpracy i dlatego przez najbliższe dni będziemy tę współpracę pogłębiać.
Konferencja miała zapewnić, że istnieją siły, służby mundurowe, które są w stanie przeciwdziałać niebezpieczeństwom.
Cel tej konferencji to jest pogłębianie współpracy pomiędzy służbami mundurowymi, pomiędzy podmiotami zewnętrznymi oraz firmami zewnętrznymi, aby tak naprawdę stworzyć jednolity system, który umożliwi to, żeby działania służb były jak najbardziej skuteczne.
Wydarzenie Forces Cooperation było oddolną inicjatywą Poznańskiego Samodzielnego Pododdziału Kontrterrorystycznego Policji. Oprócz konferencji zaplanowana została przez nich również część ćwiczeniowa.
Celem warsztatu w kontekście działalności służb jest przetrenowanie obecnych procedur, umiejętności, które posiadają wszyscy ich uczestnicy. Chodzi o to, żeby w ramach wzajemnej współpracy wymienić się doświadczeniami i przetrenować pewne warianty zdarzeń, które mogą zdarzyć się w warunkach realnych. Chodziło o to, że w ramach ćwiczeń z zakresu medycyny pola walki chcielibyśmy przypomnieć sobie te wszystkie rzeczy, które są dla nas bardzo istotne. Chodzi o to, żeby skupić się jak najbardziej na ratowaniu ludzkiego życia.
W części konferencyjnej pojawił się temat medycyny pola walki, taktyki podczas działań bojowych oraz kwestie zagrożeń wybuchowych, chemicznych, biologicznych oraz radiologicznych.
Zagrożeniach wybuchem, no to mamy już doprowadzone, że tak powiem, do takiej perfekcji, że wiemy, jak reagować, wiemy, jak zabezpieczać, wiemy, jak, jak działać. Natomiast związane z takimi nowymi zagrożeniami, jak tutaj dzisiaj mówiłem o jakichś tam substancjach chemicznych, biologicznych, no to no, nie mieliśmy dotychczas tak dużych, jakichś tam znaczących działań. To jest dosyć trudne, bo jeżeli takich zagrożeń nie mamy namacalnych, to ciężko się do tego przygotować ze względów na i organizację, i na finanse. Natomiast zawsze trzeba monitorować ten stan bezpieczeństwa i, i jak już są jakieś symptomy występowania jakichś zjawisk, które się mogą pojawić, no to trzeba się pod to już przygotowywać.
Oprócz konferencji pojawili się wystawcy zewnętrzni. Można było zobaczyć sprzęty wojskowe i policyjne, a także przejechać się pojazdem opancerzonym T U R. Sprzęt to jednak nie wszystko. Liczą się również ludzie, którzy zebrali się, by wymienić się doświadczeniami, wzmacniać współpracę oraz podnosić poziom bezpieczeństwa w Polsce. Dla Kuriera Akademickiego, biorąc udział w konferencji bezpieczeństwa, Julia Zielińska.